Cześć widzowie, dzisiaj nagrywam z telefonu, bo mm, no nie nagrywa się Disney Plus normalnie, tak? No i dzisiaj oglądamy Bluey, nowe mini odcinki i pierwszy odcinek to oglądamy Salon Tatuażu.
Studio tatuażu.
To będzie moja reakcja na pierwsze mini odcinki, znaczy już drugie. Dobra, zaczynamy.
Studio tatuażu.
Przepraszam widzowie, ale chory jestem. No ale nagrywamy.
Proszę mi wybrać jakiś wzór, nie zapominając o tym, że ma to być coś groźnego, okej? Zrozumiano? Na przykład czacha z wbitym sztyletem, która...
Odcinek nawet, no taki trochę śmieszny.
Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Hanna Malarowska.
Dobra, następny Fonia. Czego oni, on, oni się śmieją?
Go! Dobrze już!
Bo ja nie mam powodu do śmiechu.
Wersja polska Ajuno Polska. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Hanna Malarowska.
Dobra. Kolejny to są klocki.
Klocki.
Bo ja tak nie korzystam z wiadomościach, czy jak to tam się nazywa w telewizji, prognozy pogody, tylko ja korzystam y, z aplikacji, więc nie wiem jak tam w telewizji, może jest uśmiechnięte słoneczko, ale ja bym tak nie myślał, że jest raczej. Ja na projektowaniu się jedynie może znam, jeśli chodzi o budowę.
Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Hanna Malarowska.
List do rządu. No ciekawe, ciekawe kto i jak będzie to pisać.
List do rządu.
Ja bym tak nie pisał list, tylko sam nie wiem jak. A da się tak?
Tak, dobra. Bingo, posprzątaj w pokoju.
Nie.
Bingo, idź i zjedz trochę warzyw.
Nie.
Dosyć! To ja w takim razie napiszę list do rządu. Drogi rządzie, moje dzieci nie wykonują żadnych poleceń. Kaczing! Mówię im, żeby posprzątały. Mówię im, żeby zjadły warzywa i żeby jeździły przepisowo, ale one mnie nie słuchają. Kaczing! Co szanowny rząd zamierza z tym zrobić? Kaczing! Z poważaniem Bandzi Łączka. Dobra, chyba spoko. Trzeba go nadać. Koperta, koperta, lis. Jeszcze tylko znaczek, lis i cia. I do skrzynki.
Fajna zabawa.
Pozostało czekać na odpowiedź.
Ding.
O, poczta przyszła. Rząd mi odpisał. Wyjmujemy z koperty list. Drogi panie Łączka, zachowanie pańskich dzieci to nie nasza odpowiedzialność, tylko pańska. Proszę przyjąć kupony na wywóz śmieci z poważaniem pański rząd.
No właśnie.
Co? Basta! W takim razie napiszę kolejny list do rządu. Szanowny rządzie, jeśli chcesz, żebym na ciebie głosował, to lepiej wyskakuj z propozycji. Ka-ching! Płacę podatki, dlatego masz przywołać moje dzieci do porządku. Bandzi Łączka, koperta list, ciap, skrzynka.
No rząd nic nie zrobi.
O, odpisali. Oby z dobrą wiadomością. Dobrze. Drogi panie Łączka, pańskie podatki idą na drogi i szpitale i rzeczy dla armii, a nie na to, żeby dzieci pana słuchały. Przykre, że tracimy pański głos, ale szczerze to wydaje się pan wrzodem na pupie, więc jakoś się obędziemy. Niech pan głosuje na innych. Proszę przyjąć ten kalendarz na lodówkę.
O nie, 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 nie.
Z poważaniem pański rząd.
No będę musiał y, sobie to wyciszyć chyba.
Co?
Ale że rząd tak napisał? Znaczy, jak, jakbym był jakiś ważny w rządzie, no to jeden człowiek to tam, że tracę głos na jed- od jednego człowieka, no to nic. To tylko jeden, a nie cała Polska.
A, ten kraj to jakiś...
Jeszcze raz!
Wersja polska Ajuno Polska. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Hanna Malarowska.
No ale oni w Australii. Chociaż a tam... No nie.
Perkusja.
Dobra. Kolejne perkusja.
Myślałam o skrzypcach dla młodszej córki i jakoś mi do niej pasują.
Mamy spory wybór skrzypiec.
Przedstawi mi pan kilka opcji?
Jasne, jest z czego wybierać. E, mamy duże i małe, drewniane i inny drewniany. Mamy tanie i drogie też. Dla dziecka w tym wieku sugerowałbym skrzypce w rozmiarze jedna czwarta.
Dobrze.
Tanie, drogie.
Cóż, to zależy. Po pierwsze,
Ja bym tak nie mówił, jako sprzedawca raczej.
drogie.
Mówiłbym, że same tanie. Pani, u nas najtaniej. Co ona pierwszy raz w życiu widzi bębenki? No przecież Bingo ma chyba z pięć lat. Chociaż ile ona ma? Czekajcie. Dobra, cztery lata. Mm, to rok się pomyliłem. Bingo zrobi dobrą nutę.
I duże to ma znaczenie?
Powiem pani, że zależy od tego, kto gra i gdzie kto gra.
Uuu.
A, elektroniczne widzę chyba. Ja tam nigdy tak się nie...
Udziela pan lekcji?
Ja?
Ja tam nigdy tak się nie uczyłem na przykład na pianinie grać, a pięknie gram niby.
Nie, mam problemy z nadgarstkiem.
Jej!
Idziemy, bingo!
Bingo zrobiła dobrą nutę.
Wersja polska Ajuno Polska. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Hanna Malarowska.
Misiek Brąz. A...
Misiek brąz.
A on się nie nazywał Misialski? Czekaj, to... Które? A, dobra, wiem już który.
O, jestem pod wrażeniem.
Dzięks. Hmm? Mm, tata!
Co?
Tak?
Bo Nelly je chyba wczoraj zrobiła y, coś, jak, jakie będą, czy tam przedwczoraj, nie wiem. To ona chyba długiego psa lepi.
Ha?
Long doga.
Tato!
Dlaczego nagle? Przecież ja stoję po innej stronie.
Long dog.
Które ramię puknięto?
Bungie.
I znowu ta intonacja, no.
Zdaje się, do czynienia z tajemniczą zagadką.
Jest, long dog.
A!
Prawe.
Zamieniam się w słuch. Zacząłem mówić, ale rozkojarzyłem się ledwie po
Ale to był Misialski, a nie Misiek Brąz. No ale dobra, już tam.
Gdy odwracam się, żeby spojrzeć, nikogo nie ma.
kilku jej słowach. Czasami lubię udawać, że gram na bębnach w Led Zeppelin.
Chcę, żeby znalazł pan tę osobę. To pomoże mi pan?
O, przepraszam, może pani powtórzyć?
Typowy adwokat.
Więc zaczęła od początku.
Ktoś notorycznie zakrada się i puka innych w ramię, a gdy odwracam się, żeby spojrzeć, nikogo nie ma. Chcę, żeby pan dowiedział się, co to za osoba.
Ale znowu się rozkojarzyłem. Bum, si, bum.
A to detektyw wreszcie, czy adwokat?
Bum, si, si, bum.
Raz było, że adwokat, teraz chyba będzie detektyw.
Dobra, idź pan.
Si, si. Wydawała się poirytowana. Dlaczego? Tego już kupy nie trzyma.
Czekaj, kiedy się Bungee Łączka urodził?
Mężczyźnie zwanemu olbrzymim niebieśćmi.
Ty... Jakoś podobnie. A ja tu w ogóle nie widzę, żeby coś tu się trzymało kupy.
Dialogi Hanna Malarowska.
Fajny, ale niby nie fajny odcinek.
Wir wodny.
Dobra.
Reżyseria Janusz Dąbrowski.
To ale ten, ten był trochę krótszy jakiś.
Dialogi Hanna Malanowska.
Dobra, składanka. A, dobra, to już wszystko.
Studio tatuażu.
No to dziękuję za oglądanie. Polecam obejrzeć odcinki samemu też. Pa.